3, 4. No yo, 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 cześć, siemaneczko, z tej strony Prezes. Witam was tutaj w odcineczku z Funny Moments Projecta. Ten odcineczek... Ciszej, bo kurde, wstęp nagrałem. Ten odcinek będzie taki, powiedzmy, inny, ze względu, że nie będzie tutaj jakby żadnych cenzur z naszej strony, więc będziecie tutaj słyszeli, jak przeklinamy to tamto, więc też jak jesteś tutaj młodym człowiekiem i nie chcesz tego słuchać, no to wyłącz ten odcinek. Zostawcie też łapeczkę w górę, zostawcie też komentarz, jak wam też tutaj taki odcineczek się spodobał, wbijajcie na Instagrama i na Discorda, linki w opisie, a ja też tutaj nie przedłużam i zapraszam was tutaj, kochani, do oglądania i życzę wam tutaj miłego dnia.
Zniknął, przepadł.
A grzyb ma liście, ja dobrze wiem, co ona w głowie ma. I nie zaskoczy mnie, o nie, o nie, bo ja.
No jednak nie.
<laughs> No co, no ja to staję na światło, bo mam wyjebane jaja, tak, no wyjebanego penisa mam, kurwa.
Czarna laweta to chyba admin. Sup jechał. No pierdolcz, jak tu support kurwa przyjedzie z lawetą jakiś, to mu zajebie chyba.
5 minutes later.
A po co będziemy brali już samochody?
Laweta!
Kurwa.
No masz, jedzie znowu laweta.
Znowu.
Prezes.
Gdzie?
No jadą.
A, no to niech zabierze. Czekaj. Patrz to.
A teraz by ci wyskoczył, to ci nie wezmę. <laughs> Ale bym ci psikusa zrobił. Ale klucz nie... Pa! <laughs> Tam, bo jakbyś sporo jeździł, to mogę ci pierwsze miejsce dać.
Nie no kurwa, weź se.
Bo jak nie, to wiesz, bo ja będę znowu dalej road to infect, więc...
Nie no, to wbijaj topkę dalej, no mi tam nie chce się jakoś zapierdalać, tak szczerze.
No ale drugi będziesz, nie?
Nie no, na drugie miejsce to się mogę postarać, no.
<laughs> No kurwa, i wbiegaj mi i po cię rozjebie za chwilę.
<laughs>
Dostałem muta. A powiedzieć wam hit <laughs> jeszcze jaki? Od tego samego chłopa co mnie wtedy do muta.
Pierdolisz. Ja pierdolę.
<laughs> No gdzie jest ten w ogóle chłop?
Ty, ale śmiesznie, kurwa. Ona lubi latać samolotem.
Ale skam. Pa, no jest flash. Normalnie ma rozwaloną maskę, nie ma jej w ogóle. Nie mogę się niego podpiąć, pisze, że nie jest obsługiwany.
No bo może akumulator chłop wyjął z tego flesza.
<laughs> Albo ktoś mu wyjął. Przyjechał. <laughs> Ja pierdolę, już się zaczyna.
Jestem po drugiej stronie kosiar, nie słyszę go.
Halo, Kuba, wbij na Discorda!
Już się zaczyna. Już prezes jazda jest.
Halo! Kuba, wbij na Discorda! Powtarzam, Kuba, wbij na Discorda! Notmasno, nie udawaj, że nas nie słyszysz. Notmasno, potrzebujemy ciebie w naszym składzie. Halo! Halo! Halo, powtarzam. Halo!
Halo, słyszysz mnie? Słyszysz mnie?
Pierdolę. Jak głośno!
Halo!
Będziemy teraz przejeżdżali akurat.
Halo! Halo! Kuba wbij na Discorda! To ważne! Halo! Słyszysz mnie?
Jak to komicznie Stoi pociąg na stacji.
Ej, Admin się tepnął.
Na drugim peronie. Ale by nas jebnął!
No, <laughs> widziałem właśnie.
Matko. No, ja bym powiedział, że go jebać, kurwa, i od razu bym wyskoczył z mordy.
Witam bardzo serdecznie każdego. Eło, eło, wariaty. Eło, eło. Masz muta, masz reporta.
Jak to jest?
Aha, no i cię banuję.
<laughs> Aha, i cię banuję.
Kto mnie banuje?
Ja cię banuję.
Ty nie banuj mnie, wariacie. Halo!
Ja jestem Erkonem, ale jeszcze nie wiem.
Halo, co? Za daleko jesteś.
Gdzie ty jesteś?
A ty gdzie ty jesteś, wariacie?
Dobry jest.
Geniusz pokazałem.
Halo!
A.
A, tu jesteś?
<laughs>
Da.
Czemu chcesz mnie zbanować?
A o tak o.
Bawi cię to?
Się dobrali, jeżdżą w kółko po tych kosiarach, w ogóle nie mam jakiejś trasy, tylko na pały jeżdżą jelo.
Tak, tak.
O Jezu, Kasper, wetam.
Się dobrali idealnie.
O Jezu, Kasper, zrób kupę w gacie.
Nie, no prawie zrobiłem przed chwilą, bo chciałem bąk. Co tam jest?
No, tu jest tam już tego duży talerz. Dobra, biegnij pod komentę.
Ale czekaj, bo na razie jeszcze mam ten. Pod obserwatorium Fort Carson, dobra. To ja tam biegnę z buta, wywalone tam, to jest blisko przecież.
Jezu.
Quiz!
Quiz?
Muszę z wy.
O czym quiz?
<laughs> Quiz pali szluga. Oj, pije. Jedź. <laughs> Nie podniecaj się XD.
Jak pusto na parkingu.
Kurwa coś. No jak Sara, kurwa, funkcjonuje.
Bum szakalaka, zostaw mego ptaka. Bum szakalaka, łapiesz mnie za ptaka. Bum szakalaka, łapiesz mnie za ptaka.
Fortuna masz do pierwszej pięć.
Myślałeś, że jak mnie zreportujesz, dostanę prawko, to dostaniesz kosiareczkę. No a nie dziś.
Ania Kamalia.
Że jest tą pierdolą, Woźniak?
No. No, nie dziś, no. No tak bywa, no. Nie dzisiaj. Nie dzisiaj.
Nieźle. To dobry kurs.
I za półtorej godziny się dopiero zmienia. Idziemy na sweepery.
O kurwa, ale chłop ma normalnie strzałę całą niebieską.
O, szybka.
Ale dziad jebany nie ma paliwa. Ale to, Jezu, ale ta energia się zbiera. 260, 200 jadę, w złotówę przywaliłem z tego wszystkiego.
<laughs> Ale kurs! Dobrze. Lepszy, lepszy już jest, lepszy. Już da się wyżyć teraz.
No akurat już nie sprzedałem.
Da się wyżyć. Szału
Ale tutaj
Bez
chuja nie ma, ale...
prezes, o, i wpada do wody.
kitu.
Wpada do wody.
Co, bez kitu?
Nie, nie wpadł.
Te 300 na godzinę to trzeba na kole, ale kurwa, przecież jak będziesz robił wyścig, to nie ma szans, że...
No mówiłem.
No to musisz utrzymać po prostu.
Aha!
No. Szybki, sprawny event, kurwa, o to chodzi.
Jesteście?
Aha.
No. Jak leci. 280. No, 280.
280.
To chujowo tapujesz, bo to
<laughs> I umarł.
A ty prezes, który już kill off masz? Ja <laughs> pierdolę, słyszę. Pora zdjąć skarpetki, żeby noga odpoczęła.
Co?
No. Tak mnie napierda.
<laughs> Czy wy jesteście przed kopalnią?
Nie.
Może jak się dusi.
Prezes, kurwa!
Idę ładować.
Co on odpierdala?
Denis, gdzie oni tak jadą? Denis! Co mówi Kamil w komecie? Co mówi? Nic nie mówi. Eu, eu, eu. Eu, eu, eu. Denis, głośniej! Jebnij basem!
Ciekawe, co myśli ten pracownik.
Zezwer, Adana, Zirveden, Selam, Durma, Kiakomi, Patlamaya Devam.
Ja chcę latać.
Tak bardzo chciałbym mieć kutasa jak rakietę, przelecieć każdą z nich wspaniałą tę kobietę.
Ej, nie puszczaj! Nie możesz!
Informuję o skarce na forum.
Aha!
Record video.
Stój,
O Jezu. Masło sobie włożyłem do oka.
Ja pierdolę. Caritas.
Ty mordo i co teraz? Bo oni kas nie chcą mi oddać. Ty, a ty daj kosiary, ty chłopie, co ty sobie myślisz, że co? ECPU cię utuje.
Ta, no czekam.
Koko.
To tam.
To napisz do ID 155.
Okej. Już.
No i gicior.
Hop dobry, kurwa, siema, gdzie moja kasa stoi?
To teraz dawaj kosiarę.
Prezes, ja to nie wiem, kurwa, co mu tam polecasz?
Jak ja na tym mu nic nie kazałem pisać.
Ja pierdolę, słyszysz prezesa. Dobra, już nie.
Gdzie jest? Gdzie on jest? Dawaj go, kurwa.
W dół, kurwa.
Kamil.
A, Kornela widział.
A.
A czy ze strony oddania, kurwa, dochodziły dźwięki, więc spodziewałem się, że tam na się kierował, kurwa.
Włącz to, kurwa.
Możliwe, że nowe kółko doszło.
Widzę go.
<laughs> Widzisz, nie słyszysz?
No, napisał na lokal.
O, widzę łapkę, kurwa.
O nie, na
Biegnie, biegnie.
Chris.
dzień! I chuj.
<laughs>
Weź mi daj na bramki.
O kurwa, a, bo ten...
No.
Daj.
Ja czekaj, pojadę i już to naprawię.
To jedź i tak, do Fort Carson.
A bez kitu. O, gdzie no.
Masz na bramkę.
Nie no, kurwa, 35 dolców mi tylko potrzeba. Nie no, kurwa, musiałem się rozjebać. A zaraz będzie hit, jak ja jeszcze tam silnik padnie.
Teraz na pewno nam da. <laughs> Ja pierdolę.
Eło, eło, Kamilos. Dobra, już jestem. Eło, eło, Kamil, elo, elo.
Kurwa, spierdalaj.
Siemano, Kamilos, elo, elo. Kamil, pozdro, pozdro na rejonie. Kamilos, siemanko, o, widzę, że mamy w tym samym miejscu, elo, elo.
Co za idiota. Matko boska.
O, elo, elo, Blinku, W, elo, elo.